Witam wszystkich w kolejnym filmie. Przed nami weekend majowy, który właśnie rozpoczął się wczoraj. Od razu na wstępie wytłumaczę się przede wszystkim widzom z Facebooka, ponieważ ogłaszałem, że na Facebooku weekend majowy będziemy spędzać bardziej stacjonarnie. Mieliśmy zamiar taki, że 3-4 noce taką zasiadkę zrobić na Odrze. No ale niestety pogoda jaka była w kwietniu i w ostatnim tygodniu, no, spowodowała to, plus różne inne tam obowiązki, że no nie możemy zrobić tej zasiadki na Odrze. Woda jest jeszcze bardzo zimna, stan wody bardzo wysoki. Miejsce, które wytypowaliśmy sobie na tą majówkę, też jest zalane, więc to wszystko, cały plan runął, ale jest alternatywa. Udało się dwa całe dni dokładnie przeznaczyć na spinning za poszukiwaniem bolenia oraz szczupaka. Jesteśmy na Odrze w okolicach Bielinka. Ku naszemu zaskoczeniu wiatr jakby był tutaj mniejszy. Presja wędkarska dosyć spora. Główki oczywiście pozalewane. Ale nic, będziemy próbować.
A tu po lewej już masz kopanie, nie?
Można tam wjechać? To jeśli chodzi o kolejną miejscówkę.
O kurwa. Kiedyś wjechaliśmy tu chyba raz.
Tadam!
Wow.
To jest bielinek, tak?
Tak.
Żwirownia bielinek po lewej stronie. Z prawej strony mamy główny nurt, do którego próbujemy dojechać.
Tośmy tu Norbi, ostatnio z tamtej strony żeśmy tu doszli. Pamiętasz?
Mhm. Już wiem, że nie będzie łatwo wydłubać jakąś rybę, jeśli chodzi o te 2 dni. No bo warunki są no niestety cały czas niesprzyjające przez ten kwiecień wszystko.
No to ja będę szukał.
Zimny.
Takie
Tu jest klatka między główkami, tak?
Tak.
To może być okoń, no i szczupaczek.
Tam jeszcze jest dwie.
O, tutaj jak widać te zalane łąki, tam jest dojście do fajnych miejsc. Mówisz, Marcin, że tam są główki, tak?
Są i to sporo ładnych.
No, a pewnie zalane. O, tutaj widać, że jeden łowca się wybrał, ale pewnie ma wodery. A u nas to tylko Marcin posiada.
Chodź pomóż mi! Chodź mi pomóż, kamerę weź. Sandacza. Chodź tutaj. Aaaa! Ha, ha, ha! Ale pięknie. O. Oj, spokojnie kolego, spokojnie.
Przegiąłeś.
Masz miarkę czy nie?
Znajdę.
Bardzo szybka akcja, bo teraz jest okres ochronny na tych wodach, na których ja jestem zresztą na większości. Udało mi się złowić samicę, ona jest pełna ikry, tylko bardzo szybkie mierzenie. O, właśnie o to się boję, żeby nie skakała mi tutaj. Bardzo szybkie mierzenie i zwracamy wolność. Spokojnie, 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 kolega. Zaraz popłyniesz. Zaraz popłyniesz do domu. Tak, 0, 80, 90.
90 cm.
90 centymetrów równo.
Ja pierdzielę.
Co nie, nie będziemy ważyć. Ciężka jest, no będzie miała z szóstkę. Spokój, spokój, już. Przyszła się wytrzeć tutaj. No już, już, już. Już zaraz popłyniesz. Ale pięknie się nastroszyło. Chodź. O, teraz pokaż.
No, jest piękna.
No.
90 cm.
Zamelduj się, kochany, w czerwcu. Do mnie to będę bardziej szczęśliwy. A nie teraz. Także płyń, rodzić. Buziak. Piękne kolory. Dobra, płyń.
No nie chcę.
Chcę, chcę, tylko trzeba ją natlenić. O, ale szybko. O, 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 łapie, łapie. No.
No. O, już, tak. To jest ten moment, że mi się chce uciec z ręki. To już jest ten moment. Jeszcze cię potrzymam chwilkę. Jeszcze cię połaskotam. No, dobra, puszczam.
No płynie, płynie. Powoli, bo ciężki brzuch ma, nie?
Tak. Majestatycznie.
Omijaj siatki.
Majestatycznie odpływa, ale mnie rozgrzał.
Pięknie.
Ten sandał. O, już, już, już łapie.
Mhm.
Cudo widok. Cudo. Pa, a jeszcze mi pomachał ogonkiem.
No, panie kolego.
Powiem tak, no jestem bardzo szczęśliwy. Wiem, że to przez co niektórych zostanie odebrane, że o, złowił w okresie ochronnym. No ale co zrobić? No, ważne, że pływa dalej. Ważne, że życiówka sandał. Dziękuwa. Dzięki.
Bardzo lubię wiosnę, jasną i radosną.
Widuchowa. To tutaj jutro najprawdopodobniej, jak wszystko dobrze pójdzie z pogodą i tak dalej, będę z Markiem pływał. Do wszystkich no-killowców powiem. Tu. Tu. Trzeba używać. Panowie, tu i tu. Tu. Rybka dla każdego. Każdy lubi zjeść rybkę, można zjeść śledzia.
Rekonesans nad naszą kochaną Odrą utwierdził nas w przekonaniu, że wiosny to tu jeszcze nie ma, ani nie było. Zapraszamy na nasze kolejne wędkarskie przygody, dlatego żebyście byli na bieżąco, musicie koniecznie subskrybować nasz kanał. Łapka oraz komentarz również mile widziana. Pozdrawiamy, hej!